No hej wszystkim, to ja Daliggowski, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest specjal z okazji pięć ka subów na moim kanale, rozumiecie to? pięć ka. W sumie teraz chyba mam nawet więcej, chyba mam siedem już. Jakimś cudem. Ja jeszcze nie skończyłem robić specjala na pięć, już mam siedem. Wy za szybko to wbijacie. No teraz jak to nagrałem, mam sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery, więc... <laughs> Co tutaj się wyrabia? Ale no, dzisiaj jest Q and A. Zadawaliście pytania pod moim filmem, który się nazywa Piszcie pytania pod tym filmem i no. Będę teraz odpowiadał na te najlepsze, co wybrałem. Więc dobra, jedziemy. Pytanie numer jeden. Yy, jakie jest twoje ulubione danie? I jeszcze jedno, jak oceniasz ogólną społeczność T F A? To czyli dwa pytania w jednym, dobra, może być. Moje ulubione danie? Spaghetti. Nieważne jakie, naprawdę. Ja uwielbiam spaghetti. Ja mogę jeść spaghetti na śniadanie, obiad i kolację i się nigdy bym nie znudził, naprawdę, ja uwielbiam. Ja nie wiem, czemu ja tak uwielbiam, po prostu uwielbiam. Jeszcze jedno, jak oceniasz ogólną społeczność T F A? Ogólną społeczność T F A? Jeśli miałbym opisać na przykład, nie wiem, jednym słowem, to toxic. <laughs> I tutaj chyba dużo osób się nie będzie dziwiło, że tak mówię, bo społeczność Team Fortress jest bardzo toxic. Polska to tym bardziej. Polska społeczność Team Fortress, nie? osiemdziesiąt procent to są toksiki, tak naprawdę, nie? Może nie osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dobra, niech będzie. Ale na sto procent większość społeczności Team Fortress dwa to są toksiki, które wyzywają cię na M G po każdym zabójstwie, naprawdę. Po każdej dominacji. No to, to tak jakby M G było jakoś, nie wiem, jakimś pokazem skilla. <laughs> jeden v jeden w Team Fortress nie ma sensu, bo ogólnie w Team Fortress chodzi o współpracę drużynową, o szybkie wykonywanie decyzji i ludzie tego nie za bardzo ogarniają. Na M G możesz być bogiem, nie? Ale jeśli chodzi o takie Team Fortress, nie? Zwykłe Team Fortress, praca drużynowa, przejmowanie punktów, flankowanie wroga, to jesteś, jesteś słaby. Dużo osób tego nie ogarnia właśnie, że w Team Fortress chodzi też o szybkie wykonywanie decyzji, dobrych decyzji. Na przykład, nie wiem, grasz scoutem, widzisz wrogiego heavy'ego, który przygważdża twoją drużynę, to nie wiem, biegniesz na niego prosto, czy szybko wykombinujesz jakiś sposób, żeby oflankować go od boku albo od tyłu. Coś takiego, nie? O to mi właśnie chodzi. Drugie pytanie. Yy, czy pokażesz kiedyś twarz? Kiedyś na pewno pokażę. <laughs> Czemu nie, nie? Ale na razie będę próbował zachować to jako prywatną rzecz. Pytanie. Fury Bad Co? Tak, Fury Bad. <laughs> Co uważasz o stronie na Facebooku Mamy przeciwko brutalnym grom komputerowym? Czekaj, aż muszę sprawdzić, co to jest. Dobra, jestem na tej grupie. Co tutaj się dzieje? Aha, czyli na tej grupie po prostu są ludzie, którzy nie lubią gier. Aha. Co o tym sądzę? No nie wiem, niech sobie, niech sobie nie lubią gier, ale niech nie wyzywają osób, co lubią gry. Pytanie, czy masz zamiar nagrywać inne gry? Oczywiście, ja powoli będę próbował nagrywać właśnie inne gry niż Team Fortress dwa, bo mi się wydaje, że już z Team Fortress nie ma co robić prawie już. Mogę nagrywać jakieś tam klipy z serwerów, tam coś tam, coś tam, ale nic oryginalnego mi nie przychodzi do głowy. Już wszystko było zrobione, że tak powiem, nie? Dlatego właśnie będę próbował nagrywać inne gry. Ale nie odchodzę od Team Fortress, broń Boże. Odejdę od Team Fortress, jak będzie dwadzieścia graczy tylko grało naraz. Wtedy odejdę. Pytanie, czym najlepiej skurować lisy polarne? Czym na... Co? Czym najlepiej... Aha. Czym najlepiej skurować lisy polarne, wiesz co? Jest sprawdzony sposób i ten sposób to jest rękami, nie? Bierzesz lisa, nie? I po prostu, wiesz, no... Wiesz, o co chodzi. Najlepiej rękami. Najprościej, najszybciej, nie potrzebujesz narzędzi, jest super. Sprawdzony sposób. Pytanie, jaką klasę mainujesz? Ja mainuję w sumie, nie wiem, ja nikogo nie mainuję tak naprawdę. Ja mainuję cztery klasy, bo... <laughs> Nie wiem, ja gram każdą klasą porówno, że tak powiem, nie? Każdą klasą lubię grać i każdą klasą umiem grać. Ale nie wiem, najczęściej gram żołnierzem, ale mi się wydaje, że go nie mainuję, bo gram też sporo medykiem, więc <laughs> nie wiem, kogo mainuję. Ja mainuję Team Fortress dwa, tak ktoś kiedyś powiedział, chyba Baro, <laughs> że ja mainuję Team Fortress dwa. No, ma, masz odpowiedź, Kupson Live. <laughs> Pytanie, będziesz grał kiedyś w Valoranta? Ja kiedyś zrobiłem live'a z Valoranta, ale nie wiem. Ja muszę obczaić Valoranta znowu, bo jak pamiętam, jak grałem w Valoranta, jak wyszedł, nie, to było tam co, z cztery mapy tylko w grze. To jest... Dlaczego? Oni wypuścili grę, która ma, nie wiem, cztery pięć map. To nie ma sensu. Przynajmniej osiem, naprawdę. Bo mapy to jest wszystko w takiej grze. Jeśli są, jeśli jest mało map, to nie ma w co grać. I gracze będą się nudzić. Muszę obczaić. Jeśli, jeśli jest więcej map w tej grze niż pięć, to jestem zadowolony. Obczaję sobie, może zrobię live'a kiedyś, zobaczymy. O Boże, mega facet YouTube, co, jaka rozprawka, dobra, jedziemy. Jak dobrze ci się układa życie, super, lepiej być nie może. Jak się, czy czujesz, ja nie umiem polska, czy czujesz się dobrze, od kiedy masz pięć ka subskrypcji, wiesz co?
To jest dobre pytanie, bo ja jak miałem na przykład, nie wiem, sto subskrypcji, jak wbiłem swoje pierwsze sto subskrypcji, to ja sobie tak mówiłem, nie? Nie, ja nigdy nie wbiję powyżej na przykład tysiąca, nie? Jak ja wbiję tysiąc, to będę podskakiwał z radości, jak nie wiadomo co, nie? Będę tak podskakiwał wysoko, że chyba na księżyc polecę, ale jak ja wbiłem ten mój pierwszy tysiąc, to było takie... Eh, tysiąc, okej. I co teraz? A teraz jak pięć ka wbiłem, to jest, wiesz, pra- praktycznie to samo, bo dla mnie subskrypcje to zaczyna być tylko taka liczba, nie? Na początku, jak zaczynałem na YouTubie, to subskrypcje to było taka... To była taka fajna rzecz, nie? Miałem podnietę, że miałem, nie wiem, jednego suba na dzień, nie? Ale teraz to mnie to za bardzo nie obchodzi. Tylko satysfakcję daje, ale na pięć sekund może i potem mówisz sobie, dobra, no mam pięć ka subskrypcji. Jej. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. To jest dziwne uczucie. Ale czuję się dobrze. Jakie lubisz najbardziej gry? Uwielbiam gry F P S, shooterowe. Co lubisz nagrywać? Lubię nagrywać gry. <laughs> Jesteś wesoły z tego, że większość twojej widowni jest miła i uprzejma. No, moja widownia jest bardzo fajna. Ja się spodziewałem, że w komentarzach będzie piętnaście różnych ludzi po prostu spamiących jakieś chamskie, rasistowskie, jakieś obraźliwe rzeczy, nie? Albo coś takiego, ale nie, okazuje się, że większość mojej widowni to mili ludzie i za to wam dziękuję. Nie spodziewałem się tego. Dalej jedziemy. Karaczan. Pytanie, kto jest twoją ulubioną klasą w T F dwa? Ja uwielbiam postać Scouta, nie? Uwielbiam jego charakter, uwielbiam jego teksty, nie? U- uwielbiam po prostu tą postać Scouta. Ona śmieszna jest. Voice actor też jest spoko. Jaką klasą w T F dwa najbardziej lubisz grać i jaką bronią najczęściej grasz na tej klasie? Jaką klasą w T F dwa najbardziej lubię grać? Ojeju, chyba żołnierzem. Bardzo fajnie mi się gra żołnierzem, bo to, to jest po prostu łatwa klasa. Nie trzeba się tryhardzić, żeby dobrze grać i no, przyjemnie mi się gra soldem, bo jak chcę się zrelaksować na przykład, sobie wejść na jakiś serwer, po-, pozabijać ludzi, to mogę po prostu wziąć sobie solda i po-, pozabijać bez tryhardowania. A jaką bronią najczęściej gram na tej klasie? Na, na, na Soldieru albo pierwowzór, albo stock. To jest to samo tak naprawdę. Pytanie, kiedy OnlyFans? Jaki jest twój ulubiony przedmiot, czapka i efekt unusual w T F dwa? Czy będziesz nagrywał M V M? Mój ulubiony przedmiot, czapka, efekt? Przedmiot. Przedmiot? Co to jest przedmiot? Team Fortress dwa. Czy chodzi ci o na przykład drwinę? Czy coś takiego? Na, na przykład Scrap T F, jak wejdziesz <laughs> w zakładkę Items, to masz tutaj Australium i takie inne rzeczy, drwiny, coś takiego. No to nie wiem, moja ulubiona drwina to musi być śmiech. The Schadenfreude. Ja nie wiem, jak to się czyta. Schadenfreude, dobra, nie wiem. Ale drwina śmiechu. To jest moja ulubiona drwina. Nie wiem, co to jest przedmiot w Team Fortress dwa. Ja jest, ja...
<laughs> Nie mam pojęcia, sorry. Czapka? Moja ulubiona czapka w Team Fortress dwa? Uuu. Nie, to musi być to. To, to jest najlepsza czapka w grze. Dla Heavy'ego. Takie słodkie. <laughs> Efekt Unusual? O! Dobra. Mój ulubiony efekt Unusual to jest ten, który ja mam na mojej czapce All Class, tej fajnej. Ten, y, to logo T F dwa kręcące się, to jest jeden z lepszych efektów moim zdaniem. Jeszcze to kręcące serce też, też jest spoko. Czy będziesz nagrywał M V M? Nie wiem, może. Mam w planach serię z M V M, ale nie wiem, czy się uda. Mówiłeś rodzicom, że nagrywasz na Y T. Jaka, jak tak, to jaka była ich reakcja? Ojej, y, moi rodzice wspierają mnie od samego początku. Ja rodzicom powiedziałem, że nagrywam na YouTubie od samego początku i od samego początku mnie wspierają. Nawet do dzisiaj mnie wspierają. Jak zdobywasz tyle subów i czy zrobisz poradnik, to zro... co robisz, żeby je mieć? Jeżeli pamiętasz, to ile miałeś subów po roku nagrywania? E... Poradnik, jak tyle subów zdobyć? Nie wiem, wstaw filmik z toksycznych dzieci Team Fortress dwa i będziesz miał sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń i milion subów. <laughs> A po roku nagrywania ile miałem subów? Wiesz co, nie pamiętam, sorry, niestety nie, nie powiem. Po roku nagrywania? Nie wiem. trzysta może, czterysta, coś takiego. Jaka gra w twoim dzieciństwie była najlepsza? Team Fortress dwa chyba, nie? Bo Team Fortress dwa to była moja pierwsza strzelanka, w którą grałem. I od razu mi się spodobała, więc mi się wydaje, że Team Fortress dwa. Jaką klasę polecasz w T F dwa? Polecam ci żołnierza. To jest, mówiłem wcześniej, bardzo łatwa klasa. Pytanie, masz psa lub kota? Kogo wybierasz? Y mam psa. Patrz, to jest mój pies. Ta, taki, taki chomik, ale z ogonem. Pytanie, masz dziewczynę? Nie, nie mam. <laughs> Jestem samotny. Pytanie, co cię skusiło do nagrywania na Y T? Co mnie skusiło? Yy, skusiło mnie to, że zawsze chciałem być youtuberem. <laughs> Naprawdę. Ja z- zawsze chciałem po prostu nagrywać na YouTubie i mieć widownię, że tak powiem. I mieć swój kanał, stawiać filmy, edytować filmy, nagrywać filmy, live'y robić, coś, coś takiego, nie? Ja za zawsze chciałem to robić i moje marzenie się spełnia, że tak powiem. <laughs> Jaki masz cel? Y, jaki mam cel? sto tysięcy. To jest mój cel teraz, nie? sto tysięcy to jest mój cel. Wcześniej to był tysiąc subskrypcji, ale teraz sto tysięcy to mój cel. <laughs> Pewnie mi się nigdy nie uda, ale kto wie. Ludzie mówili, że nigdy nie wbiję tysiąca. A ile mam już? Prawie siedem. <laughs> Następne pytanie, czy kiedyś nagrasz Minecrafta? Yy, Ej, Karacza, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale ja Minecrafta cały czas nagrywam i robię filmy i robię live'y. Yy, na, na moim kanale jest playlista z Minecraftem, więc możesz tam wejść. Nesty, ile masz lat? Yy, mam lat piętnaście i prawie szesnaście. <laughs> Te wakacje będę miał szesnaście. Wiem, to jest pewnie szokujące dla niektórych osób, bo niektórzy myślą, że ja mam dwadzieścia sześć lat. Po głosie, nie? Po głosie niektórzy mi mówią, że ja mam dwadzieścia sześć lat. Pytanie, czy planujesz jakieś zmiany w kontencie? Oczywiście.
Ja mam dużo planów. Aż za dużo. <laughs> Pytanie, zostaniesz moim przyjacielem? Nie mam problemu, przyjacielu. Fix, jesteś od dzisiaj moim przyjacielem, iks de. Pytanie, czy spodziewałeś się kiedyś, że będziesz miał pięć ka subów? Nie. <laughs> Nie. <laughs> Ja nie wiem, jak to się stało. To przez ten filmik o toksycznych dzieciach, ale nigdy się nie spodziewałem, że tyle będę miał. Ja przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym, nie, powiedziałem sobie, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pod koniec tego roku będę miał tysiąc subskrypcji. I to był mój cel. Jak widać, już jest o wiele więcej niż tysiąc, więc <laughs> co teraz? Nie, mi się wydaje, że pod koniec tego roku, jak tak dalej pójdzie i nadal będę tyle subów dostawał codziennie, to pod koniec roku chyba będę miał na pewno dziesięć tysięcy. Mi się wydaje, że z piętnaście tysięcy będę miał. Jeśli tak dalej przez cały rok, nie? Będę miał taki przyrost subów, to mi się wydaje, że piętnaście tysięcy na luzie będę miał, nie? Ale ja już mówiłem wcześniej, mnie już subskrypcje tak za bardzo nie obchodzą. Bo to tylko liczba jest i to tylko daje satysfakcję, nic innego. Fajnie się patrzy, jak ta liczba rośnie, ale to nie jest nic takiego wielkiego, nie? To był dla ciebie inspiracją na YouTube. Y, Soundsmith, Markiplier i, Sf- i FaZe Jev. Y, Soundsmith, jeśli chodzi o Team Fortress, Markiplier, jeśli chodzi o resztę <laughs> i FaZe Jev, jeśli chodzi o Call of Duty. FaZe Jev to jest jedyna osoba z klanu FaZe, która jest jeszcze normalna i nie zamieniła się w jakiegoś hypebeasta, który krzyczy do kamery co dwie sekundy, stawia jakieś głupie edity z jakimiś eksplozjami na ekranie, żeby, nie wiem, dzieci przyciągnąć do oglądania. FaZe Jev jest taki ludzki, że tak powiem. Ale no, u- uwielbiam tych trzech oglądać i no, oni są dla mnie inspiracją. Pytanie, dlaczego tak mało grasz z widzami i kogo mainujesz w T F dwa? Jak mało gram z widzami? Ja często gram z widzami, naprawdę. Ja niedawno robiłem live, jak chodzę po serwerach Team Fortress dwa i gram z widzami. Ja nie mogę codziennie, czy co trzy dni robić odcinek albo live, jak gram z widzami. Be- bez sensu by było. Ja lubię grać z widzami, ale to za dużo to niezdrowo. <laughs> Pytanie, dlaczego tak nie lubisz brygady graczy? <laughs> Pokaż. Kto? Kto powiedział, że ja nie lubię brygady graczy? Kto? Ja nie lubiłem, ale ostatnio coraz fajniej mi się tam gra. Ser- te serwery nie są perfekcyjne. Naprawdę, nie, nie są perfekcyjne. Nie są też znakomite ani dobre. Są średnie. <laughs> To są jedyne polskie serwery już tak naprawdę, które mają graczy tak zawsze, nie? Zawsze na brygadzie graczy ktoś gra. Dlatego gram tak dużo tam, bo nie ma gdzie indziej grać. Pytanie, jakie serie planujesz robić? Na pewno z M V M-a chcę serię zrobić. Planuję, nie wiem czy chcę, ale planuję. Na pewno z Call of Duty jako, jakoś, może nie serię, ale filmiki na pewno są w planach. I jeszcze takie gry Teardown. Teardown. Ciekawe, czy ktoś w ogóle kojarzy nazwę. Chyba jeszcze w, dzisiaj wstawię ten filmik. Jak to oglądacie, to w ten dzień chyba jeszcze wstawię ten filmik, więc Ob- obczajcie sobie, co to jest za gra, bardzo fajne. W jakim województwie mieszkasz? Ja mieszkam w Afryce. Jakby co, ja nie mieszkam w Polsce. Znaczy nie, czekaj, ja mieszkam... Gdzie ja mieszkam? Czekaj, Australia, Melbourne, o. Nie, czekaj. Filipiny. Możliwe, że w Polsce, ale nie wydaje mi się. Będzie kiedyś gra z widzami. <laughs> To, to, to błagam was. Oczywiście, że tak. Mówiłem już. <laughs> Dlaczego wczoraj o piętnastej trzydzieści trzy wbiłeś mi do pokoju i zabrałeś mi dywan? Po co ci ten dywan? Słuchaj, ten dywan jest wartościowy dla mnie, dobra? Po pierwsze, ty mi go ukradłeś, ja go tylko odzyskałem. Po drugie, to jest mój dywan. Po trzecie, to jest mój dywan. Pytanie do Q and A. Czy możemy liczyć, że nie zostawisz swoich widzów i ty, jak połowa youtuberów T F dwa? Na pewno kiedyś skończę z T F dwa. Na pewno, na sto procent i za dwa trzy lata na pewno, bo YouTube naprawdę nudzi mi się. Nie ma już co robić. Znaczy nie YouTube, Boże, Team Fortress dwa mi się nudzi, YouTube mi się nie nudzi, Team Fortress dwa mi się nudzi. I na pewno kiedyś odejdę od Team Fortress. Nie wiem, kiedy to będzie, ale na pewno kiedyś odejdę od Team Fortress. Niestety, bo naprawdę już wszystko było... Już wszystko zrobiłem w tej grze. Już nie ma co robić. Można tylko chodzić po serwerach i zabijać dzie- dzieci, które krzyczą w mikrofon. Pytanie, jeśli mógłbyś przeprowadzić się do innego kraju, jaki byłby to kraj? No to jest dobre pytanie. Spróbuję odpowiedzieć na serio. Na pewno do jakiegoś anglojęzycznego. Bo ja jestem bardzo dobry z angielskiego. Ja tak naprawdę poza nagrywaniem, nie? Ja częściej używam angielskiego niż polskiego. Jak gram na przykład w Call of Duty albo coś. W Team Fortress na, na zagranicznych serwerach. Do Kanady chyba bym się przeprowadził, bo do Am- Ameryka to jest. To, Am- Ameryka to jest zoo. Wielka Brytania to ja nie wiem, co oni tam robią w ogóle. Australia. A Australia to tam o, o, na, na wyspie są, ja nie wiem, co oni tam robią. Chyba do Kanady. <laughs> I dobra, to było ostatnie pytanie, które wybrałem. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. To nie są wszystkie pytania, bo pod tym filmikiem, gdzie mieliście pis- pisać pytania, jest dziewięćset komentarzy. Ja nie mogę odpowiedzieć na to wszystko. Wybrałem te najlepsze pytania, moim zdaniem, które, na które warto odpowiadać. Nie obraź się, jeśli twój, twoje pytanie tutaj nie występuje w tym filmie, ale no nie mogę odpowiedzieć na wszystko, bo filmik by trwał pięć dni. Ale dobra. Mega wielkie dzięki za oglądanie, dzięki za pięć k subów, już prawie siedem. Trzymajcie się, moi drodzy widzowie. Siema.